Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Musimy czcić Allaha, uwzględniając trzy aspekty. Pierwszy to jest miłość, drugi to jest strach, trzeci to jest nadzieja. Co należy przez to rozumieć? Kochamy Allaha bezwarunkowo. Allah subhanahu wa ta'ala jest najbardziej miłosierny, dał nam życie, dał nam guidance. Musimy Go kochać e, całym naszym sercem, duszą, całym naszym ciałem. Z całego serca musimy e, poddać się e, Jemu, Jego religii. Drugim aspektem jest strach. Musimy się obawiać, ponieważ tak jak najbardziej Allah jest miłosierny, Allah jest surowy w karaniu. Musimy się obawiać Jego kar i musimy się obawiać, żeby nie dostać się do piekła. Musimy się obawiać tego, ponieważ Allah subhanahu wa ta'ala potrafi ukarać srogo. Trzeci aspekt to jest nadzieja. Musimy mieć nadzieję, że Allah subhanahu wa ta'ala nam wybaczy nasze grzechy i mieć nadzieję na to, że możemy się dostać do nieba, gdzie będziemy przebywać, inshallah, gdzie możemy przebywać, inshallah, za Jego miłosierdziem i łaską i wybaczeniem na wieki w miłości, pokoju i w radości. Jazakallah khair, barakallahu fikum.